Wchodzi do sali konferencyjnej. Tysiąc oczu zwraca się w jego stronę. On się uśmiecha. Nie nerwowo, nie sztucznie. Uśmiecha się jak ktoś, kto wie, że już wygrał. Gdybyś spojrzał wystarczająco uważnie, zobaczyłbyś coś niepokojącego. Ten uśmiech nie dochodzi do oczu. Te słowa nie płyną z serca. To precyzyjnie wykalkulowana choreografia. Jeden z najważniejszych punktów – powierzchowny urok. To nie jest urok, jaki masz ty. Urok, który wynika z autentyczności, z ciepła, z tego, że naprawdę ci zależy. To coś innego. To maska. Socjopata obserwuje, skanuje pomieszczenie jak termowizja. Więc jak rozpoznać socjopatę w garniturze? Oto sygnały ostrzegawcze. Obserwuj, jak twój szef traktuje sprzątaczkę, portiera, praktykanta, ludzi, którzy nie mogą mu się przydać. Socjopata ignoruje ich jak meble, nie patrzy im w oczy, nie dziękuje, bo dla niego nie istnieją. Ale kiedy w pokoju pojawia się ktoś ważny, klient, inwestor, prezes, nagle jest czarujący. Czy twój lider inspiruje, czy hipnotyzuje, czy dba o zespół, czy tylko o wynik? A może najważniejsze pytanie, czy ty sam w pogoni za sukcesem nie zacząłeś przekraczać tej linii?